Mistrzostwa Polski w akwatlonie w Gdyni, dwa tysiące jedenasty rok. Yy, no co, proszę bardzo, zwycięzca, mistrz Polski.
Przemek Szymanowski, zwycięzca. Mistrz Polski.
Proszę o komentarz zawodów.
No dzisiaj była naprawdę wspaniała walka. Wczoraj z Filipem startowaliśmy w ciężkim cross triathlonie. Naprawdę wydało nam to się we znaki, nogi bolały, ręce bolały, stąd e, dzisiaj we dwójkę wyszliśmy trochę dalej niż zwykle z wody. Ale wspaniała walka na biegu, Filip naprawdę super prób.
Dobra, zróbcie sobie zdjęcie z kimś, kto was śmignął w wodzie.
Ja, ja go goniłem, udało się.
Gratuluję.
Zostałem zwycięzcą.
No bardzo ciężka walka, gratulacje dla Przemka. W tym roku co chwilę mi pierwsze miejsca zabiera, ale to jest świetna sprawa, bo zmusza mnie do cięższej pracy. Dzięki temu wszyscy idziemy do przodu. Nie ma nic lepszego niż rywalizacja, a poziom bardzo wyrównany, bo czy Mateusz, czy ja, czy Dominik, my się mijamy cały czas.
Dobra, kończ, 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 zmęczony już jest.
Chłopaki dzisiaj dali czadu, jestem z nich bardzo zadowolony. Pokazali, że są mocni. Dziękuję.
Dziękuję.
Bo ja lubię sobie pogadać.